Tak. I wiadomo, ponieważ mogliśmy zostać zauroczeni, ponieważ bardzo wiele mogło nam się różnych nieciekawych rzeczy przydarzyć, no to trzeba się zabezpieczyć, tak? Zabezpieczano osoby, zabezpieczano przedmioty, zabezpieczano domostwa na szereg różnych sposobów. Tutaj mamy kaptorgę. Cóż to takiego jest kaptorga? W tej wersji takiej bardzo ekskluzywnej jest to po prostu srebrne pudełko, które było zawieszane na szyi i do tego wkładano różne remedia. Najczęściej w kaptorgach spotykane są czerwone szmatki, które jak wiadomo mają właściwości ochronne, żelazne igły oraz zioła, które trudno, ponieważ to są znaleziska od IX do XI wieku, no to trudno nawet czasem ocenić, cóż to tam było w środku dokładnie. Gdzieś znaleziono coś, co ktoś opisał jako ząbek czosnku, ale trudno mi powiedzieć, na ile adekwatnie do sytuacji. No i tutaj przyniosłam trochę takich różnych rzeczy, które kiedyś uważano za ochronne. I chciałabym Wam teraz je popokazywać, pooglądać możecie sobie. Nie wiem jak. Tutaj mamy zestaw różnego typu igieł i szpil, które właśnie jako przedmioty ostre i czasem też właśnie kolorowe, czyli z elementami czerwonymi, miały właściwości ochronne.
Szpilki to właściwie chyba do tej pory przetrwały, bo jest coś takiego, że jak agrafkę się nosi, to ziemię.
Tak. Co więcej, na przykład wierzono, że małe dzieci chronią właśnie agrafki czy takie tego typu przedmioty, że dziecko jak się, szczególnie małe noworodka, musiano wynieść na zewnątrz, to wpinano mu właśnie jakąś fibulę, zapinkę, później właśnie agrafkę, żeby ochronić go, bo symbolicznie zapinano, zamykano go w jakimś takim ochronnej przestrzeni. Do tego też na przykład w przypadku dzieci służyły powijaki, czyli takie bardzo ciasne zawiązywanie dziecka w pas tkaniny. No oczywiście później zaczęto uważać, że to jest takie troszeczkę niezbyt zdrowe, ale dużo osób starszych uważało, że to jest absolutnie konieczne i niemożliwe, żeby dziecko takie malutkie wypuścić w ogóle bez tych powijaków, bo stanie się coś strasznego.
U nas na wschodzie takie małe dzieci przywiązywano krajkami, bo są bardzo ciasne.
Tak. I takim kolejnym elementem, może następny slajd? Tutaj mamy dwie kaptorgi, to są rekonstrukcje kaptorg współczesne, bo wiadomo, że jak znajduje się takie rzeczy, to one najczęściej są tak dość, dość mocno pouszkadzane. Jest takie piękne znalezisko, gdzie jest kilkanaście kaptor, jest pełen naszyjnik z kaptor, ale no, on w formie tej oryginalnej właściwie nie nadaje się do pokazywania, trzeba było wykonać pełną rekonstrukcję, bo to wszystko się porozpadało. Następny obrazek to są tak zwane sygnatury garncarskie. Czyli to jest ochrona już przedmiotów przed zauroczeniem, tak? Tak się też interpretuje. Interpretowane to też jest jako podpis garncarza. To najczęściej są symbole solarne. I te symbole solarne były wykorzystywane właśnie zarówno jako ochronę, później to ewoluowało jako podpis, później pojawia się pismo po prostu, które też na początku ma znaczenie magiczne, tak? Większość pism i alfabetów z początku ma bardziej znaczenie takie rytualno-magiczne niż zapisywanie, nie wiem, rejestrów handlowych, tak? Były na przykład takie pisma, które przez bardzo, bardzo długi czas w ogóle nie były wykorzystywane do niczego poza pisaniem zaklęć, jak na przykład runy. Na Słowiańszczyźnie nie znaleziono w zasadzie i nie udowodniono naukowo istnienia jakiegoś konkretnego rodzaju pisma, aczkolwiek tego typu symbole i znaki na glinianych naczyniach pojawiają się dość często. I bym poprosiła następne. Tam są... To jest kolejny taki dość ciekawy element ochronny. On funkcjonuje w nazewnictwie jako nawęzy, czy nawięzy. I są to plecione z ziół, bądź wikliny, bądź łyka, takie okrągłe wianki. Czasem są to też takie mocno nasupełkowane sznureczki, które też mają mieć znaczenie ochronne.
I taką reminiscencją tych znajdowanych w materiale archeologicznym wianków są na przykład wianki, które do tej pory są wyplatane właśnie między innymi w oktawę Bożego Ciała i też kiedyś wierzono, że zioła w ten sposób przechowywane w formie takiego wieńca i poświęcone w kościele miały szczególną moc uzdrawiania i ochrony. Takim najważniejszym remedium od złego w domowej apteczce był wianek panny młodej. Każda panna młoda robiła swój wieniec sama, wplatała w niego najczęściej właśnie wstążki, krajki i tym podobne elementy. Oprócz tego zawierał on wiele ziół i w razie jak się w domu przytrafiała jakaś bieda, to wyciągała wtedy już matka, tak, z tego wianka jakiś element. Był on sproszkowywany i dodawany albo właśnie do okadzania, albo dodawany do pożywienia. I w ten sposób wierzono, że ma właściwości zdrowotne i ochronne. Następny. No i tu mamy kolejny talizman. To był taki typowy talizman. Nazywa się to motanka. Ta jest bardzo szczególna, bo przedstawia konia. To jest współczesna wersja i czerwony konik był i w ogóle zabaweczki darowywane dzieciom miały takie znaczenie nie tylko jako zabawka, ale i ochronne. Tutaj koń w ogóle, chociaż z jednej strony żywe zwierzę jest uważane za bardzo łatwe, co jest? Do zauroczenia, to sama figurka konia była uważana za to, że miała moc ochronną. Tak, słucham?
Nie, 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 tylko czy ten koń ma dwie głowy?
Nie. Nie, jedną głowę i takie śmieszne uszy i chude nóżki.
Tak grzywę ma jeszcze.
Tak wygląda, tak nie wiem właśnie dwie głowy.
Generalnie motanki to jest też cały taki duży, duży dział słowiańskiej magii. One były do wszystkiego, tak? Zwane również żadanicami, czyli laleczkami spełniającymi życzenia. Część z nich miała właściwości ochronne. Właśnie tu jest taki konik, który ma chronić nowonarodzone dziecko. I ja tu mam na przykład taką motankę którą sobie robiły dziewczęta, i taką, która się nazywa ziarnuszka, i ona miała zapewniać dobrobyt. Oprócz tego stosowano przedstawienia różnych zwierzaczków. Tu akurat jest sowa. Sowa była jako zwierzę chtoniczne, tak? Czyli jej ta ochrona była związana z przodkami. I takich, no właśnie, tu są pozbierane rzeczy, których jest bardzo dużo. Można je podzielić na trzy kategorie. To są tak zwane amulety, czyli przedmioty, które są noszone na widoku. I one mają chronić przed urokami, mają powodować, że ktoś, kto chce nam zrobić krzywdę, zostanie jego uwaga odwrócona i tej krzywdy nam nie zrobi. I takimi najbardziej podstawowymi to są właśnie te przedmioty czerwone, przedmioty ostre, przedmioty z konkretnych materiałów, takich jak na przykład tutaj jest taka bardzo stara bransoletka z koralem. Wierzono, że koral ma właściwości też, jak to czerwony przedmiot, odstraszające złe. Tu z kolei jest taki przedmiot, czy ktoś wie, cóż to jest?
Tutaj świeca.
No, też spełnia te wyznaczniki, czyli jest ostry.
Strzałka piorunowa.
Tak, jest to strzałka piorunowa.
Pioruna, tak.
Przy czym de facto nie ma to nic wspólnego z uderzeniem pioruna, tak? Jest to skamieniały głowonóg belemnit, aczkolwiek wierzono, że jest to właśnie element po uderzeniu pioruna i miał on chronić swojego właściciela przed uderzeniami pioruna, również przed urokami i przed złem. Możemy tak dalej oglądać.
Gdzie takie coś można znaleźć?
Tak, ten akurat ja znalazłam.
Tak. Czyli to
Najczęściej właśnie w pokładach kredy, czasem w piaskach.
w piaskach.
Jest dość łatwy do znalezienia. I oczywiście jak się znajdzie, to jest fajnie.
A mogę mieć pytanie co do tych motanek? Czy to prawda, że motanki nie mogą być na wierzchu nigdzie?
Tak. Nie spotkałam się z czymś takim, że nie mogą być na wierzchu.
Znaczy, że jeśli się je tam je mota w jakiejś intencji dla dobrobytu, czy nie wiem, miłosnej, jakiejkolwiek tam inne, to że muszą być później gdzieś właśnie nie na oczach.
Mhm. Mhm. Nie spotkałam się z tym.
Znaczy, z tego co ja wiem, to w białoruskim stroju ludowym akurat są na wierzchu, bo końcówki krajek zaplatano w motanki. Nawet nas w przedszkolu uczono robić motanki i właśnie to były końcówki krajek, więc no, są na wierzchu.
Dobra, są na wierzchu.
Mhm.
Myślę, że to jest tak, że to trochę zależy od motanki, ponieważ tych motanek jest na każdą okazję bardzo dużo. Mogę następny slajd?
Tu jest na przykład taka motanka, którą się niosło na tak zwaną parapetówkę. Jest to motanka, która ma zapewnić, jest to życzenie dobrobytu dla domowników i dla nowego domu. Ona ma garnuszek, w tym garnuszku coś tam pewnie niesie i generalnie ma być cudownie i wesoło. <clears throat> Są motanki, które służą na przykład pannom, żeby spotkały właściwego męża. Są motanki na zdrowie, są motanki na pomagające mężatkom w pracach domowych. Tak jak mówiłam, są też motanki chroniące dzieci, są motanki, może nie wiem, na wszystko po prostu. Ty pamiętasz wszystkie te rodzaje?
Wszystkich nie, ale akurat te, o których wspominałam, to z jednego końca krajki robiono no, taką dziewczynkę, z drugiego końca chłopaka i to było na miłość.
Mhm. Mhm. Chłopczyka, chłopczyka. No, więc tych rodzajów motanek w zasadzie na każdą ludzką potrzebę można znaleźć motankę. Przy czym ja się osobiście nie spotkałam z motanką na coś złego. Z jedyną motanki, jak widać, one są dość specyficzne, nie mają twarzy. Ponieważ motanka miała realizować marzenia i pragnienia osoby, która ją mota, motanki były wykonywane w ten sposób, że nie należało używać ani nożyczek, nie należało ciąć, ona jest rwana. Jak widać, ten materiał jest postrzępiony. I motana, czyli owijana sznurkiem, albo nicią, albo dratwą, i nie wolno ich było szyć przede wszystkim. I nie wolno było tego materiału ciąć. Musiał być rwany. W niektórych motankach są motanki na zdrowie, w których się znajdują zioła lecznicze. Tak jak mówiłam, w motankach, które mają zapewnić dobrobyt, znajdują się ziarna, które kojarzą się z bogactwem. Więc tutaj to jest wszystko związane po kolei z tym. To jest dokładnie magia sympatyczna, podobne z podobnym. Na przykład motanka, która miała pomagać w pracach, ma 10 rąk.
Znaczy motanki to były zawsze z pozytywną energią.
Tak. Zawsze były z pozytywną energią.
Zawsze. Wszelakie, jakie by nie były.
Jest tylko jedna wersja motanki, można nazwać ją motanką, która tak trochę nie do końca. I to jest Marzanna, którą wszyscy znamy. Jest to uosobienie zimy i śmierci, aczkolwiek ona była zwykle bardzo strojnie ubierana.
Często była ubierana w jakieś elementy stroju panny młodej. I to jest jedyna motanka, która może mieć twarz. Bo ona ma pozbierać te wszystkie złe rzeczy ze wsi czy ze społeczności. Choroby, właśnie śmierć, pecha, wszystko. I zabrać ze sobą za morze. Do krainy zmarłych. I to jest jedyny...
Pozytywny cel.
Cel jest pozytywny oczywiście, ale no to jest taka motanka, która zbiera te wszystkie...
Oddawaliśmy mu wszystko.
Tak, oddajemy wszystko, czego już nie potrzebujemy, tak? Co już nam nie służy, co powinno odejść. No i niech sobie odpłynie, tak? I też mówi się, że po to właśnie ta konkretna motanka miała twarz, żeby no wiedziała, gdzie ma tam się udać, tak? Bo ona musiała dostać jakby no, swoją wolę i osobowość, tak?
Masz płynąć tam, masz tam płynąć, masz tam.
Tak, tak, masz tam odejść. Co więcej, jak się wrzucało marzannę do wody, to nie należało, wszyscy, były oczywiście śpiewy, tańce, dopóki się jej nie wrzuciło, a potem wszyscy odwracali się tyłem do rzeki i wracali w ciszy do wsi. Zupełnie w ciszy, nie wolno było nic mówić i nie wolno się było odwrócić, żeby nie zabrać ze sobą tego, co się już oddało.
Co oddałem, to poszło.
Tak? I potem wnosiło się do wsi tak zwane, bo jak wiadomo, przyroda nie lubi próżni, tak? Życie społeczne również nie lubi próżni, więc przynosiło się z lasu tak zwane nowe latko albo gaik. Była to albo uosobienie wiosny postaciowe, albo w postaci takiego małego drzewka, które dekorowano wstążkami, czasami przedstawieniami ptaków, kolorowymi różnymi elementami. I to była to nowe, żywe, uosabiające urodzaj, wszelkie dobrodziejstwa, zdrowie, szczęście i wypraszało się to, co złe, zapraszało się to, co dobre i wszystko było wspaniale. Kolejnym takim elementem, chyba że jeszcze coś chcemy o motankach. Tak? Nie? Kolejnym, nie przerzucaj, bo tam nie ma slajdów. Kolejnym takimi przedmiotami, które uważano za... Bo oprócz amuletów były talizmany. To jest podział taki dość nowożytny na amulety, talizmany i tak zwane obergi.
Oberigi dokładnie. I amulety miały ochronić przed ingerencją i były na widoku. Talizmany z kolei miały wzmacniać jakieś cechy, które były potrzebne do realizacji celu i one były niepokazywane. Nie było ich widać. Więc na przykład były też i właśnie w elementach odzieży są znajdowane takie talizmany, na przykład pozaszywane różne rzeczy. To na przykład często były kosmki sierści, kosmki włosów, później zaszywano jakieś zaklęcia w formie papierowej. I generalnie nie wolno było tego nikomu pokazać i miało nam to pomóc w realizacji naszych celów. Tutaj oczywiście na stole nie ma, bo są tajne. <laughs> Więc można powiedzieć, że na przykład tu mógłby się znajdować taki talizman. Tak? Te oberigi też były bardzo ciekawym elementem, bo były to intencjonalne części stroju. I tak na przykład Paweł mógłbyś pokazać, znaczy tak wstań, nie wiem, ten coś.
Ja mam na sobie tunikę wełnianą właśnie z krajkami.
Najczęstszym elementem stroju ochronnym była właśnie przyszyta do stroju krajka. Ona była wykonywana właśnie z konkretną intencją, często też w konkretnym czasie, aby swojego właściciela chronić przed ingerencją sił nieczystych. Między innymi wierzono, że taki element odcinający, czyli właśnie wolny brzeg stroju, czyli rękaw, szyja, żeby złe nie mogło wejść pod odzież i narobić nam szkody. I tak w ten sposób uważa się, w ten sposób się tłumaczy to, że obhaftowywano elementy stroju, tak jak na przykład tutaj jest taki haft na ręczniku obrzędowym i obszywano krajkami. Mogła to też być biżuteria. Na przykład bardzo chętnie Słowianki nosiły taką biżuterię w kształcie, tutaj akurat są kamienie i w kształcie półksiężyca. Jest to zawieszka półksiężycowata zwana lunulą. I bardzo w wielu znaleziskach są różnego typu. Ta akurat jest lunula z Litwy.
I bardzo w wielu różnych znaleziskach są przeróżne właśnie naszyjniki z dużą ilością błyszczących, kamiennych paciorków. Bardzo często pojawia się w nich karneol, który jest kamieniem czerwonym, więc ma właściwości również ochronne. No i bardzo często właśnie lunula. Tutaj z kolei tak jest naszyjnik typu męskiego. Panowie dla odmiany nosili miniaturowe toporki. Przy czym one często były niekoniecznie noszone na szyi, tak jak jest tutaj zrobione, ale często również były noszone przy pasie. Bo kolejnym takim ochronnym remedium były miniaturowe symbole zawodów i miniaturowe symbole rzemiosł. Tutaj na przykład jest współczesny taki wisiorek, jest to miniaturowy sztylet. I on jest zrobiony, co ciekawe, to jest żelazo. Żelazo plus mosiądz, więc on jest zrobiony tak, jakby był prawdziwym nożem, tylko oczywiście jest tępy i do zawieszenia sobie gdzieś, a nie do używania. Tutaj jest właśnie przykład takiego amuletu kościanego właśnie z symbolem. One były często również wykonywane z metalu, odlewane. To w ogóle w wczesnym średniowieczu była produkcja masowa. Były ozdoby robione ręcznie, tak jak właśnie ta lunula, gdzie każdy z tych granulków jest nalutowywany osobno. I była masówka, czyli odlewane, znajdowane kilkadziesiąt sztuk jednego rodzaju, więc jeżeli do naszych czasów przetrwało kilkadziesiąt sztuk tego samego typu, no to ile ich naprawdę musiało być?
Świadczy o popularności po prostu.
Jest, tak, to jest olbrzymia ilość. W jednym miejscu na przykład znaleziono 20 sztuk jednego rodzaju biżuterii. Znaczy odlewy były, po prostu był odlew, była forma odlewnicza i 20 sztuk.
Może ktoś schował, bo mu się nie udało.
Produkcja była.
Tam udać się pewnie udało, ale cóż. Udało się, ale się nie sprzedało.
Na przykład. Tak.
Tak to prawdopodobnie było. Ciekawe jest to, że też do takich ochronnych rzeczy używano...
Nasion.
Cóż to jest? Nasionka. To akurat nie fasola. Tutaj ważny jest kolor i paciorki z nasion. Głównie do naszych czasów przetrwały orzechy laskowe, ale też się zdarzają różne inne nasionka wplecione w naszyjnik. Bardzo rzadko się zdarzają naszyjniki, które są jednorodne. Ten, który macie okazję oglądać, jest Znaczy lunula jest litewska, a reszta jest po prostu stylizacją. Bo po prostu współczesne kobiety lubią symetrię. Kobiety w średniowieczu nie miały takich uprzedzeń estetycznych. Większość naszyjników, które są znajdowane, są to naszyjniki asymetryczne. Więc i tam jest dokładane przeróżne rzeczy. Są paciorki szklane, są paciorki kamienne, są właśnie czasem monety, czasem są orzechy. <clears throat> Co pani tam podpasowało, to było.
Co to jest?